Ale naprawdę to jest bardzo cudowny sezon. Myślę, że liczyliśmy, ile zawodników miał jakiś problem z kontuzją, albo starą, albo nową. Skończyliśmy na 11. 11 zawodników. I to myślę, że wszyscy rozmawiają, o, Lawia jest bardzo trudna kontuzja, jest Śliwa też, ta sama kontuzja, ale my mieliśmy naprawdę bardzo, bardzo dużo kontuzji i czasami, kiedy masz tę sytuację, to, co możesz robić, jest tylko adaptować się i jedziemy dalej. I to jest to. Jest jak jest, musimy się adaptować, musimy być gotowi i my przygotujemy się każdy dzień dla to. Jak może być, że kogo nie ma, musimy grać bez niego. I myślę, że w tym momencie oczywiście byliśmy nerwowi dużo, ale graliśmy cały VNL bez Norbiego i jeśli jest taka trudna kontuzja, gralibyśmy Mistrzostw Świata bez Norbiego.
Jak sobie jako trener radzić z takimi sytuacjami? Bo wszystkie jakieś koncepcje, które sobie pewnie trener przygotował wcześniej, nie wypalają.
Oczywiście jest trudne, oczywiście, że te rzeczy mogą być, ale to, co nauczyłem się ja i to, co powiedziałem cały czas z zawodnikami, że my musimy się adaptować na sytuację, w której jesteśmy. Jeśli jest trudna sytuacja w punkcie, jeśli jest trudna sytuacja z przeciwnikiem, jeśli jest trudna sytuacja z wynikiem, nie ma znaczenia, jeśli jest trudna sytuacja z kontuzjami, musimy się adaptować i nikt nie czeka na nas, nikt nie będzie powiedzieć, a jest okej, oni, a dlatego, bo nie grali są dobrze, dlatego, nie dlatego, co mają są kontuzje albo przegrywaliśmy, to mnie nie interesuje. My musimy być gotowi na każdą sytuację i wygrać z tym zawodnikami, które mamy.